Powiem wam tyle, że wpadłem na głupi pomysł chyba, ale może nie będzie taki głupi, jak się wydaje. Zobaczcie, co robię. Sprzedaję Hola Minimal Wear w StatTraku. Zostaje M9 Ruby, zostaje Gut Knife Gamma Doppler. Mamy 6 dyszek. No było ponad 200, było ponad 200, ale tak jak już mówiłem, wypłaciłem jakieś 7 dyszek. 70 koła. No i mieliśmy lecieć po pół bani. I powiem wam tak, żeby polecieć po pół bańki, to wiecie, co musimy zrobić? Ruszyć grubo. Dosyć naprawdę grubo. I zrobimy sobie coś takiego. Batla za 4 dychy, dobra. Za 4 dychy nie robiłem chyba takiej drogiej batli. Nie robiłem. Dużo osób pisało kiedyś, że no co to jest za król, który nie robi batelek za 67 koła jak Szeliga. No ja rzadko tak ryzykuję. Rzadko. Ale żeby polecieć po pół bani, to trzeba podjąć naprawdę grube ryzyko. Zobaczcie bitwy. Zobaczcie bitwy. Wszystkie ostatnio przegrałem. Więc mam nadzieję, że to jest czas. To jest czas na zgarnięcie tej batelki. Jeśli ją zgarniemy, to tutaj, no szczerze, na 4 osoby, nie wiem, z 200, 300, to może być nowy rekord. Ale czy my to zgarniemy? Zobaczmy. Zobaczmy. Dodaję na razie dwa boty. Bot Adrian, bot Isamu. Fajnie by było, jakby ktoś dołączył, może akurat wejdzie Szeliga, zobaczymy. Na razie to zostawiam i przypominam wam, że dalej trwa rozdanie, czyli teraz jak wpłacacie z moim kodzikiem, no to macie szansę zgarnąć Falcona Knife'a Marble Fade'a za 1,5 koła, ewentualnie Gut Knife'a Rust Coata za 5 stówek. Wystarczy wpłacić na Gut Knife'a 8 ziko i 40 groszy, na Falcona 15 ziko. Pamiętajcie, że działa to tak, że przykładowo jeśli płacicie 50 ziko, no to macie większą szansę na zgarnięcie po prostu tego Falcona. No i co? No ja życzę wam powodzonka, klikacie tutaj sobie plusik, wpisujecie kodzik vaxes, no i gracie na moim kodzie. Dodatkowo otrzymujecie z moim kodem darmowe 2 zł i 10 groszy na start, no i plus 10% do wpłaty, czyli wpłacasz stówkę, masz 110, wpłacisz 1000, masz 1100. Metody płatności to Blik, Visa, Skiny, Krypto, PSF Card, SMS. Pamiętaj, że musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. Strona jest od 18 lat dla pełnoletnich. No i zobaczcie jeszcze, co widzowie robili na kodziku, naprawdę mocne rzeczy, więc warto po prostu pograć na kodziku, a jakbyś coś zrobił, no to pochwal się tym u mnie na Instagramie. Kto to gra? Jakiś Sudak. To nie znam. Myślałem, że to może Szeliga, ale to jest batla ostateczna. Królewska. Tyle powiem. Królewska batla. Boję się. Szczerze boję się. Bo zostanie nam M9 Ruby, dwie dyszki. No i tyle tak naprawdę. No zobaczmy. Zobaczmy, co z tego będzie. Bo Disamu, bot Adrian i myślę, jakiego bota dodać. Myślę nad Michaelem. Ale zanim jeszcze to, no to miałem unlock w ogóle skinów, wysłałem już skiny dla widzów, więc zobaczcie, jak to wygląda, zobaczcie, co dostali, żebyście wiedzieli, że wszystko jest legitne. No i dobra. Michael, nie przedłużam, lecimy, wysyłam faka, zobaczmy, co z tego będzie, jakbym trafił hola z pierwszej, byłoby grubo? Nie ma hola z pierwszej. Powiem tak, jakbym trafił hola takiego tego fabrycznie nowego w StatTraku, to raczej jest zgarnięta batla, nie? Ciężko przebić później 7 dyszek, ale Oj, ale nie zapowiada się. No tylko glowsy z trzech pierwszych skrzyneczek jeszcze dla Michaela. Serpent. O, dwa Bowie Knife Lory i mamy jeszcze bronzmorfy, ale to nam nic nie daje. No nowa też nam niestety nic nie da. Może na 3% trafimy Karambita Tigera, ewentualnie M9 Tiger i w sumie wyjdziemy na prowadzenie. Z pierwszej niestety nic. Okej, z drugiej też niestety nic. Fuck. I teraz. Oj, nie ma nic. Ostatnio z Supreme Knife Case'a na Underdogu zgarnąłem Butterfly'a Ruby. Oj, Shadow Daggersy. No jakby ta M9 wpadła, to byśmy wyszli na prowadzenie, ale M9 nie ma. Drugi Supreme. Huntsman. Za 1100. I M9 Lore dla Michaela. No, układa się pod Michaela, ale na Gemstone'ach jakimś Talonem Saphirem możemy nadgonić. No ale niestety, z pierwszej kuźwa Nawaja. No, przeleciał Talon Sapphire, przeleciała M9, mamy Falcona i Samu ma 16, Michael 14, ja mam najmniej. Michael dwie dychy. Kurwa, układa się pod Andera. Nie no, znowu Nawaja, patrzcie, co ja trafiam. Nawaja, Nawaja, dwa Falcony. Falcon znowu. Ten już ma 28. Ja pierdolę, mamy znowu Nawaję. M9 teraz. No nic nam to nie daje. Nie, i Nawaja. Na tyle gemstone'ów, 3 Falcony, 3 Nawaje, 1 M9. Michael zgarnia 120. Dwa klocki. Okej, ale dostałem 200 tysięcy tokenów, więc wiecie, co możemy zrobić? Kupić M9 Doppler Face dwójeczkę w sklepie. Teraz jak przegrywacie i wygrywacie bitwy, dostajecie tokeny, a za tokeny możecie kupować skiny. No i generalnie jest grubo, mamy 26. Spróbujmy. Okej, no ostatnio te hole nie wypadają. No pojawił się tutaj, za daleko. Ostatnią otwieram normalnie, zobaczmy. Nie ma. Okej, pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. No i zobaczcie to, jaki lost streak. 40, 80, 90, 100, 100.
Ze 130 poszło. 130 klocków. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. To zapamiętajcie. Kliknijmy Knife Case'a 50 na 50. No mamy Falchiona Knife'a Slotera. Niby spoko, niby nie. Jeszcze jedna. Mamy Gut Knife'a, Rust Coata. Ok. 21 600, no to jeszcze jeden 3% hole. Jest hole? Teraz jaki to jest? Minimal wear, najtańszy. Ok. No dobra, z drugiej już nie mamy. Szkoda, że to minimal wear, a nie przykładowo jakiś w StatTraku, byłoby lepiej. Ale dobrze, że wleciał. No tutaj był blisko. Przydałby się jeszcze ten fabrycznie nowy w StatTraku. Okej, ale nie ma. I tak myślę, wiecie co? A zróbmy jeszcze jeden standardowy. I zrobimy, ale teraz troszeczkę inaczej. Damy tak, 3, 3. Damy 4, licząc na Hedge Maze. Damy Royala, damy Luxuriusa, damy Supreme Knife Case'a dwa razy. Damy 4 i 2, 22. Dobra, 4 osóbki. Ja mam nadzieję, że to już zgarniemy, bo no niestety, ale wszystkie bitwy lecą na losa. No wszystko. Wszystko poleciało na losa. Nie było nawet blisko, więc zobaczmy. Może to jest ta batla. Z 7 dyszek chociaż nie oddadzą. Kałaszek niestety dla Michaela. No, bo Wicka nie ma, no nie zaczynamy jakoś fajnie, ale może karambitem? Ja pitole, dwa bajonety Tiger Toothy. No, zobaczcie to, że to znowu jest underdog, nie? Ja naprawdę jestem królem underdoga. A na moim trybie no nie oddaję. Nie oddaję, ale no jeszcze nie zapeszam. Jeszcze mamy 4 hole po drodze, gemstone'y. Butterfly! Mamy motyla za dyszkę! Mamy motyla za dyszkę z Serpent Case'a 420 Ziko. Mamy motyla. Ze skrzyneczki za 4 stówki, no nie są to hedge maze'y, zobaczcie, fabrycznie nowe kosztują 149 koła, ale mamy dyszkę. Dobra. Serpencik sporo, sporo namieszał, naprawdę sporo. Ale jeszcze może im wypaść jakiś hole, może im wypaść Talon Sapphire, Butterfly Emerald, może wypaść im nawet Butterfly Ruby. No, Sport Glovesy dostał za piątkę, ja tylko i wyłącznie za dwa kloce. Rosso, powiem wam szczerze, nadgania. 4 koła różnicy, tylko zobaczmy Supreme Knife'a. Karambit Doppler za 7.
No tu już gorzej, ale mamy dwie dyszki. Na razie jest spokój, zobaczmy. Może hole? Nie ma hola z pierwszej. Oby nikomu nie wypadł hole, jak już to mi i będzie naprawdę super. Dobra. Jeszcze dwie skrzynie. Dobra, nie ma nic. I ostatnia 3% hole, proszę, dla króla. A no nie ma nic. Szkoda, ale raczej będzie chyba dobrze. Jak nie wypadnie Talon Sapphire dla Rosso. Dobra, ma nawaję. Ostatnia. Ja pierdolę. A mówiłem fajnie, jakby oddało 7 dyszek. Mamy tu 7 dyszek, ale tu jest 387 zł różnicy, bo trafił Huntsmana, Dopplera, Black Pearla. No powiem wam grubo. Naprawdę grubo. No, jeszcze jeden. Jeszcze jeden powinien wlecieć. No za tą battle przegraną, no to dostaliśmy hola, ale już nie widzę, żeby on znowu wleciał. Jest lipa. Kliknę tego gemstone'a na buście, zobaczmy. No właśnie takiego Huntsmana trafił. Szkoda, że ja nie trafiłem. Ja pitole, ty oddaję jakieś nawajki mi, kurwa, nie? Nawajki, shadowy, najgorsze noże. Ja pierdolę, nie no, jeszcze Gut Knife popiół, no my żartujemy chyba. A zobaczmy tego Serpenta, 3. No nawet dobry drop, 3. Dobry drop. Dobry drop. Średni drop. Średni. No, średniawka bym powiedział. No, średnio. Nie najgorzej niby, no to te boły jak wypada, no to niby się zwraca skrzynia, ale to nie jest to, no fajnie aby ten motyl wyleciał. Motyl, a najlepiej Hatchmaze'y, nie? Najlepiej Hatchmaze'y fabrycznie nowe, wtedy to by był naprawdę dobry comeback. Ale ja już chyba zeruję, co? Nie, mamy 14. Mamy 14, kliknijmy jeszcze tego hola. Proszę, fabrycznie nowy w StatTraku. Nie ma. Nie ma fabrycznie nowego w StatTraku. No, zrobiły się schody konkretne, powiem tyle.
Nie ma. O, na procentóweczkach czasem fajnie wrócić, ale to są procentówy, wiecie, małe, małe szanse na comeback, no niestety. Dobra, szybki tryb i tak, raz, nie ma. Dwa, przeleciały glovesy, trzy, hole przeleciał, zajebiście. Cztery, nie ma, pięć, nie ma. A załadujmy Undera, raz, dwa, trzy. Załadujmy takiego Underka. I może, co? Może dwa hole dla Michaela i dla Emily. Powtórka z rozrywki, proszę. Nie ma. Nie ma. Nie ma nic, ojej, oj. Ale wygrałem, no patrzcie to, ale super. Super, dobra. Zostało mi 5 stów i M9 Ruby, którego sprzedaję. Zostawiam go na przyszły odcineczek, zobaczymy, co z niego zrobimy, boję się, ale umówmy się tak, dzisiaj do wygrania ta hiperbestia, 276 ziko, no trochę jest, 3 stówki. Żeby wygrać hiperbestię, musicie zostawić łapeczkę w górę, dzisiaj dwie łapeczki to będzie 89 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, w jakim miesiącu się urodziłeś. No i w sumie tyle, hiperbestia fajna do zgarnięcia. No i myślę, że co, no ten Gut Knife, damy wam tego Gut Knife'a jeszcze tutaj na giveawayka, ale myślę, że na Gut Knife, wiecie co? Gut Knife będzie za 12 ziko. Gut Knife będzie za 12 ziko, no i myślę, że czwartek, co? Czwartek? Czwartek, no myślę, że czwartek, no i standardowo 20, ale tym razem będzie 20:10, albo nawet 25. 5 minut po odcineczku macie do zgarnięcia Gut Knife'a za wpłatę 12 ziko z moim kodzikiem. No i mamy 55 klocków, więc zróbmy jeszcze coś takiego na koniec tego odcinka. Gemstone. Ja pierdolę. Nie, no mamy Gut Knife'a. Mamy Gut Knife'a 3% hole. Nie ma hola. No i jeszcze ostatnia 3% Tiger. Nie ma nic z procentóweczek i zobaczmy jeszcze dwie skrzynie z Bowiem. Nie ma nic, no procentówy nie zawsze oddają, pamiętajcie, nie zawsze trafia się te najlepsze przedmioty. Mamy 50 800, ale nie, to wiecie co? Jeszcze, no zakończymy czymś mocnym. Raz, dwa, raz i raz. Zobaczmy, no batla za 8 na 4 osóbki. Po takim, zobaczcie, no zobaczcie ten kuźwa lost streak, to wygrałem, to wygrałem! Jedna batla, która dała same stickery, no zajebiście, nie? Underdoga zgarnąłem. Dobra, zobaczmy, no standardowy trybik, może hole.
Nie ma hola z pierwszej. A może z drugiej? Nie ma, są glovesy dla Isamu. Może Butterfly Emerald, proszę. Ja pierdzielę, tu się układa znowu underdog. Ruby! Butterfly Ruby! Mamy 7 dyszek. Mamy Butterfly'a Ruby. Dobra, mamy Butterfly'a Ruby. Tym kończymy. Tym kończymy odcineczek. To jeszcze blokuje. Dobra, jest git. Emeczka wasza, czekajcie, to sprzedajmy. Mamy Butterfly'a Ruby, Butterfly'a Slotera. Emeczka jest wasza, zaraz ją biorę i mamy 6 dyszek. Dobre zakończenie na razie.